Cześć, witajcie z tej strony, ja Gershon, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Friday Night Funkin, ale ja tylko widzicie to trochę, o, podgłośnię tak do 50%. Dobra, lecimy. Dobra. No dobra. Ja ogólnie jestem słaba w tą gierkę, ale no, przejdziemy ją sobie week pierwszy. Na easy niech będzie. Na easy nie chcę, na hardzie chcę na easy. Jezu, enter, dobra. Przechodźmy week pierwszy. <laughs> Sorry. Oczywiście możecie sobie teraz posłuchać, się wyciszę. Uciszę. Lol. Lol. Jezu. Dobra, ja się chyba już posłuchaliście i ja chciałam wrócić już do omówienia. I trwa trzy fazy. Jak coś, teraz jest ta druga. Lol. Teraz mi źle poszło.
Kurde, przeszliśmy to. Teraz ostatnia faza. No nie poszło tak dobrze i tak źle. Średnio poszło. Dobra, zaczynamy. Nie idzie tak źle. Myślę, że będzie gorzej. Kurde. Jesteśmy przy końcu, bo ja tą piosenkę akurat znam na pamięć, ostatnią piosenkę. To znam akurat na pamięć. O, jest koniec. Dobra. Jaki mieliśmy z tego wynik? No ja nie wiem, czy to dobry, czy to zły. Mamy tak, 59 379, mój rekord do tych weeków. Dobra, teraz przechodzimy drugi week. I nie pamiętam, jak wy się nazywaliście. Lol. W sumie tam i tak było napisane, ale widocznie byłam na tyle leniwa, że nawet nie przeczytałam. Ale dobra, gramy. Jezu, to jest opętane. Opętane takie trochę.
Zginę za chwilę. O kurde. Dobra, trzech razy do dwóch razy sztuka. A jak jeszcze teraz zginiemy, to do trzech razy sztuka będzie, ale dobra, na razie przechodzimy. Sorry, jestem w ogóle, że stukam tak z klawiszami. Moja klawiatura cierpi. To będzie jeszcze trudne. No, nie było tak źle. O, jesteśmy przy końcu chyba z Pokémon. Nie, to nie jest Pokémon. To drugi to będzie coś. Dobra, wyrównaliśmy się i to chyba przyjdziemy. Kurde, ale nie jest źle. Eee, to jest już w ogóle wielki rekord, że ja nie zginęłam. Dobra, jest! Jezu, nie wiecie, jak ja się teraz cieszę, że przeszłam to. Dobra. Ja w tą grę ogólnie już ćwiczyłam jakiś może miesiąc, ale nie za często. Teraz będzie Pokémon chyba. Znaczy tak. Kurde. Nie robię już do trzech razy sztuka, bo nie. Idziemy teraz na Piko.
Ale ogólnie się cieszę, że przynajmniej patrzyłam. No. Pierwszą tą fazę, czyli trakt. Week trzeci. Uuu. Wow, dobra. Pico. Nie, Easy Pico chyba potrafię przejść. Albo przynajmniej do pewnego momentu. Na razie bezbłędnie chyba. Pamiętam, jak dla mnie kiedyś to było szybkie. Czasem no, wolne w pewnym sensie. Sorry, to moja mama się odezwała. Nie! Nie! Dobra. Przeszłam! Jestem z siebie dumna. Przeszliśmy to. Za niedługo zamierzam kupić sobie mikrofon. To jest wolne. Ale tu jakoś jest takie jakieś opętane. Tak ja teraz sobie ta muzyczka. Ta pierwsza była lepsza według mnie.
Dobra. Udało się. Przeszliśmy Pico. Właśnie się nic nie dzieje. A dobra, chyba przeszliśmy. Jezu, jeszcze trzecia faza! O, dobra, to jest ta... Taka, no, to jest ciekawie, ale ja tu się nie będę odzywała. A przynajmniej nie będę tyle się starania odzywać. To jest już koniec, tak jeszcze dopomnę teraz. A nie wiem, czy to jest koniec, ale nie sądzę. Teraz będzie chyba coś jeszcze mocniejszego. Nie, dobra, skończyło się. Przeszliśmy Pico. Normalu. Nasz rekord to jest 70. Mój rekord, znaczy nie wasz. E, to jest 70 679. Teraz ja na chwilę zobaczę na OBS, ile już nagrywam. 15 minut. Ja zrobię parta drugiego, a więc papa.